Oponenci urzędującego prezydenta Jastrzębia-Zdroju przed drugą turą wyborów samorządowych w mieście zwierają szyki i zapowiadają wspólną walkę o fotel prezydenta. Anna Hetman i Janusz Buda, mimo że wywodzą się z innych ugrupowań politycznych, zapowiadają wspólną walkę i porozumienie po wygranej w wyborach.
Dziś oficjalnie Anna Hetman i Janusz Buda połączyli siły w wyścigu o fotel prezydenta Jastrzębia-Zdroju. Jak mówią sygnatariusze porozumienia, mimo wielu różnic między popierającymi ich środowiskami politycznymi, współpraca między nimi jest możliwa.
Ważne jest to, żeby umieć zbudować konsensus i porozumienie, bo mieszkańcy nie oczekują tego, że będziemy się ze sobą kłócili, przenosili wzorce warszawskie. Mieszkańcy oczekują od nas tego, żebyśmy budowali Jastrzębie i stwarzali je bardziej przyjaznym do mieszkańców.
Współpraca Anny Hetman i Janusza Budy ma zapewnić tej pierwszej wygraną w drugiej turze wyborów, a jest o co walczyć. Pierwsza tura pokazała, że mieszkańcy Jastrzębia-Zdroju są bardzo podzieleni i w sumie do podziału pozostaje ponad 35% głosujących. Jednak historia pokazuje, że drugie tury wyborów zazwyczaj przyciągają do urn znacznie mniejszą liczbę wyborców, a to może wyrównać szanse obu kandydatów. W przypadku wygranej Anny Hetman stanowisko wiceprezydenta przypadłoby w udziale właśnie Januszowi Budzie.
No dziwi mnie to, że jeszcze nie ma rozstrzygniętych wyborów, a już dzieli się stanowiska pomiędzy prezydenta, zastępcę prezydenta. To z jednej strony, a z drugiej strony powiem też, że trochę mnie dziwi, że pan Buda kupczy trochę tymi swoimi wyborcami. Obiecuje, że będą głosowali na panią Hetman, a więc traktuje ich tak bardzo przedmiotowo.
Wynik drugiej tury wyborów z pewnością wpłynie również na układ sił w Jastrzębskiej Radzie Miasta. Dziś najmocniejszymi ugrupowaniami są w niej Prawo i Sprawiedliwość i Jastrzębska Wspólnota. Platforma Obywatelska i Sojusz Lewicy Demokratycznej wprowadzili do Rady razem 8 radnych, o jednego mniej niż PiS.
W samorządzie absolutnie powinniśmy odejść od polityki. Ja nie patrzę na Radę Miasta przez pryzmat partii. Ja jestem osobą bezpartyjną, mnie nie interesują żadne szyldy, mnie interesują to, co prezentują ludzie. I nie ma znaczenia, czy to ktoś z PiS-u, czy z Platformy, czy z innego ugrupowania przyjdzie z dobrą propozycją, taką, która będzie służyła mieszkańcom, to dla mnie nie ma znaczenia.
Wśród radnych zabraknie natomiast urzędującego prezydenta Mariana Janeckiego i jego zastępcy Krzysztofa Baradzieja.